Kochani, pot się ze mnie leje, czego chyba nie da się ukryć, ale będzie warto. Mam nadzieję. Sprawdzimy to razem, dlatego że jak co roku, słuchajcie, 2 lata temu zabrałam Was do Tajlandii. W zeszłym roku zabrałam Was do Wietnamu i tam nie tylko poszliśmy do lokalnej drogerii Watsons, ale też do japońskiej drogerii, a w tym roku, ciekawa jestem, czy zgadniecie, w którym kraju jestem i z którego kraju znowu zrobimy relację z Watsons, czyli z lokalnej drogerii na temat kosmetyków. Zobaczymy, czy tutaj są kosmetyki bardziej koreańskie, japońskie. W Wietnamie był ten szał na japońskie kosmetyki. W Tajlandii były i tajskie, i japońskie, i koreańskie. Tam był prawdziwy szał na w ogóle skincare, na pielęgnację. Zobaczymy, jak jest tutaj w... No właśnie, napiszcie w komentarzach, czy domyślacie się, gdzie jestem. Jeszcze Wam nie zdradzam, zaraz Wam o tym wszystkim powiem. Natomiast słuchajcie, kawka jeszcze mnie czeka i ja będę do tego tak samo nowo podchodzić jak i Wy, bo jeszcze nie byłam tutaj w drogerii. Także pierwszy raz pójdziemy razem, tylko skończę kawę, a pokażę Wam jeszcze, co jest przede mną. Kawka, a tutaj widok taki się prezentuje. A do drogerii pójdziemy w tamtą stronę. Gdzieś tam jest ta drogeria. Tutaj jeszcze kawiarnia.
I dochodzimy do drogerii. Słuchajcie, ceny od razu Wam mówię, że takie same jak w złotówkach. Czyli jeżeli widzicie, że kosmetyk kosztuje załóżmy 28, to to jest tak samo jakby kosztował 28 zł. I słuchajcie, przede wszystkim wchodzę na wejściu, czyli myślę, że takie najpopularniejsze kosmetyki, bądź no to też w promocji kolagen, kolagen, wszędzie kolagen. Wiecie, co ja myślę na temat kosmetyków z kolagenem? No totalny bezsens, więc nie wiem, czy wynika to z tego, że są tak popularne tutaj, czy że są po prostu przecenione i na wejściu chcą klienta zachęcić. Tutaj ceramidowy, no ale skład jest taki sobie, jak sami widzicie. I kolejne produkty po prostu mnie tak zwabiły, słuchajcie, swoim wyglądem, bo zobaczcie, tutaj mamy esencję, ale ona jest z jakimś brokatem, no wiadomo, że będzie w niej mikroplastik, więc to taka czysta ciekawostka. Powiem Wam, że nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że ten Watsons był po prostu małą drogerią, ale w Wietnamie, tam przy operze, gdzie była taka duża ich siedziba, to on był ogromny i dużo, dużo lepiej zaopatrzony. Tutaj mamy półkę z koreańskimi kosmetykami, na pewno rozpoznajesz Beauty of Joseon, słynny SPF. Teraz tutaj tego kosmetyku akurat nie widziałam, ani w UK, ani w ani w Polsce. No i tutaj mamy też miniaturkę esencji. Także ta esencja z żeńszenia tutaj macie dużą, a tutaj w miniaturce, więc tego też nie widziałam w Europie. No i balsam do oczyszczenia twarzy.
Ten
Słynny produkt na niedoskonałości, ale on jest na bazie czystego alkoholu, z tego co pamiętam, więc ja akurat się nim zachwycać nie będę. I słuchajcie, widzicie, tutaj mamy Medicube, ale też no moje zdanie, jeżeli nie znaliście, bo chyba nigdy się nie wypowiadałam na temat tej marki, to uważam, że nic specjalnego. Ale zobaczcie, że te półki są tak, no powiedziałabym, ubogo. No tutaj tradycyjny te kosmetyki na niby niedoskonałości też były w Tajlandii, 2 lata temu Wam pokazywałam, ale z tego co pamiętam wszystko było na bazie alkoholu. Tutaj już takie europejskie widzicie Nivea, no coś innego, tutaj japoński. I tych kosmetyków japońskich było sporo, ale zaraz same się przekonacie. Tutaj znowu jak zwykle wągrota azjatycka, no bardzo popularna w Azji, ale zobaczmy sobie pierwszy lepszy skład. No i tutaj też widzicie, że jak to wygląda. Także no na razie jeszcze nic mnie nie zachwyciło. SPF-y, ale powiem Wam szczerze, że też znowu, jeżeli już mamy naprzeciwko ten Beauty of Joseon, to nie ma co w tych SPF-ach według mnie grzebać. Tutaj tradycyjna japońska kredka do oczu, która była zarówno i w Tajlandii, jak i w Wietnamie i mamy ją również tutaj. Także to jest taki ten podstawowy make-upowy kącik i on tutaj bardziej mi przypomina Tajlandię, bo w Wietnamie no w większości tutaj te półki jakoś były takie już przerzedzone. Tutaj jest to nieco lepiej zaopatrzone, ale znowu słuchajcie, tak mnie nic nie kusiło. Opakowań całe mnóstwo. Potem Wam też pokażę, co kupiłam jeszcze na końcu filmu, a także które kosmetyki ze sobą przywiozłam z Polski, bo przebijają azjatyckie. I tutaj słuchajcie, no nic za bardzo znowu nie widzę, ale zainteresowała mnie nazwa Nano White i tutaj chciałam koniecznie poznać skład tych kosmetyków, ale one tutaj są z arbutyną, więc tutaj kompleks Nano White na pewno kojarzycie, bo mówiłam o jednej polskiej firmie, która ma akurat też fantastyczny produkt z arbutyną, ale tutaj słuchajcie, no składy, no nie będę ukrywać, nie kupiłabym tego, pozostawiają bardzo dużo do życzenia, jak sami zresztą widziałyście, także no odpada. Słuchajcie, mój ulubiony dział maski. No i na te maski, tutaj szczególnie tą kolagenową, jest teraz mega szał w internecie. No jeżeli chodzi o taką maskę, no mnie osobiście by po niej tak wypryszczyło, bo niestety, słuchajcie, jeżeli ktoś nie wie, to w skład kolagenu wchodzi nierozpuszczalne białko włókniste, które po prostu no, nie jest w stanie się wchłonąć, więc ono nie będzie jakby tworzyło taką okluzyjną warstwę na naszej skórze i ta skóra przez to nie oddycha. I dla mnie taka maska, czy w ogóle jakikolwiek inny produkt z kolagenem Nie tylko nie ma sensu, ale to jest też przepis na tragedię na mojej twarzy. Mam tutaj tradycyjną maskę z mucyną ślimaka. Te maski Wam już pokazywałam w Tajlandii i akurat tak się złożyło, że ta była ostatnia na półce. Mamy potem maski znowu z wąkrotą azjatycką. No tych to na pewno nie mogło zabraknąć. Znowu tutaj do wglądu skład. Jak widzicie, te składy, no często jest tak, że no jednak one nie są takie, że tak powiem, czyste jak w Polsce, czyli wszystko fajnie, wszystko fajnie, a tu nagle jakiś mikroplastik. Powiem Wam, że te płatki, mimo tego, że z kolagenem, te akurat miały gdzieś tam w składzie na początku, ale te inne już na końcu, to jeszcze powiem Wam, że dałyby radę akurat. Myślę, że one byłyby w porządku. Cena 41 zł i słuchajcie, w promocji, więc sami ocencie, bo tych płatków, jak widzicie, tutaj trochę jest. No i tutaj też mamy peptydy, akurat w tych, które trzymałam. I słuchajcie, te maski mnie bardzo zainteresowały. I są one zarówno produkcji chińskiej, jak i japońskiej. I one to są maski takie na ciepło, relaksujące. Te akurat są z lawendą. Powiem Wam, że nie wiem do końca, jakby to się sprawdziło i jakby to zastosować, ponieważ słuchajcie, no one są czymś tam nasączone. Jak widzicie, to są takie maski na ciepło. Wiecie, okolice oczu, mi to się od razu kojarzy troszkę z podrażnieniem, bo tutaj widzicie, że to o jakichś olejkach jest i tak dalej, ale też, słuchajcie, jakby ktoś miał jęczmienie, może dobre rozwiązanie. No nie wiem, słuchajcie, ja trochę się boję tego wypróbować. Dajcie mi znać, co o tym myślicie. Czy wrócić się i spróbować? Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, a może ktoś z Was korzystał i po prostu macie doświadczenie, więc dajcie mi teraz znać w komentarzu. A słuchajcie, to są już kolejne maski i znowu tutaj przybliżam skład i zobaczcie te maski, ogromne takie opakowania, one były ciężkie i tutaj tak ten dział wyglądał. Swoją drogą pokażę Wam, co mój partner znalazł i mi to <laughs> przyniósł. Mówię, może chcesz to, ale ja nie wiem, po co mi to jest potrzebne. No nie wiem też, po co Ci to jest potrzebne, ale <laughs> zobacz, jakie fajne. Także słuchajcie, no każdy sobie coś znalazł. Słuchajcie, to chyba był jakiś żel do ciała dla dzieci z jakąś zabawką. No i tak tutaj mamy też, słuchajcie, pomadki. Bardzo dużo jest takich motywów jakichś tam zabawkowych. Tutaj odświeżacz do materiałów. No ja osobiście unikam takich produktów, ale taka ciekawostka bodajże japońskiej produkcji. Kolejne maski, znowu japońskiej produkcji, ale powiem Wam, że ta dziewczyna na tym opakowaniu <laughs> jest jakoś tak smutna, że nie wiem, kto wymyślił to opakowanie, ale mnie ono odstrasza. <laughs> Co jej ta maska zaszkodziła. Nie no, słuchajcie, tak się śmieję, bo skład jest całkiem ok. Słuchajcie, tutaj Takie niby do usuwania, wiecie, zaskórników z nosa, wszystko na bazie czystego alkoholu, niby tam w 3 krokach, 3 jakieś produkty, ale powiem Wam, że taka moja mała rada, no nie nabierajcie się na to. Zobaczcie, parabeny, alkohole, wszystko co tam chcecie, a nie tędy droga. Takie jest moje zdanie. Którędy droga, to już szukajcie w innych filmach, zakładka, playlista kwasy. Słuchajcie, idziemy dalej, bo tutaj coraz bardziej interesujące rzeczy znajdowałam i mamy tutaj płatki tonizujące, znowu skład bardzo prosty, tutaj akurat wszystko w porządku, nawilżające, woda, kwas mlekowy nawilżający, mamy też witaminę C, no i też widzicie od razu ceny. Fajnie, że nie musimy sobie tym razem tych cen zamieniać na polskie. I słuchajcie, tutaj kolejne maski i te maski się nie kończą, a ja Wam przypominam, że to jest mały Watsons, mała drogeria. Więc jak ja byłam w tych dużych, pamiętacie, jeżeli mnie oglądacie 2 lata temu czy rok temu, to po prostu ja w tych maskach tam nieraz siedziałam godzinę i <laughs> nagrywałam. Także słuchajcie, już wychodzimy pomału z działu maski, bo tych działów jeszcze było kilka. Tutaj znowu skład, no osobiście nie dla mnie, może kto inny skorzysta. A tymczasem słuchajcie, pomadki i tutaj szczerze mówiąc takie względy estetyczne, mi się najbardziej ten Pusheen podoba, bo tak jak Wam mówiłam, oni lubią takie tutaj detale właśnie robić z kreskówek. Farby do włosów, słuchajcie, <laughs> chciałam Wam pokazać skład, ale słuchajcie, nie mogłam tej farby za Chiny stamtąd wyjąć, więc odpuściłam. I słuchajcie, jedzenie dla kotów, spodobały mi się opakowania, w szczególności te japońskie, więc to kolejna taka ciekawostka. I tutaj mamy już dział dentystyczny, no nic ekscytującego, prawie że. Znalazłam tam jedną rzecz, o której Wam powiem, bo to jest ważna rzecz. Słuchajcie, takie nalepki na pryszcze, no też Wam powiem bye bye acne, no nie wiem, dla mnie to <laughs> nie wierzę w ten bye bye, no ale niech będzie, niech im będzie, to dla mnie takie bardziej jest dla fanu. No i tutaj też zbliżenie, słuchajcie, na detale, no bo słodkie są te naklejki. Tutaj macie jakieś chomiki, kotki, także no jest to takie bardzo przyjemne dla oka. Kolejny znowu dział SPF-y, golenie nóg i słuchajcie, te SPF-y się nie kończą, ale nie różnią się niczym od tych wietnamskich, tajskich, więc ja już kiedyś te składy przerabiałam 2 lata temu w Tajlandii, więc szukajcie tamtych filmów. I tutaj słuchajcie, są to chusteczki, które mają Was ochłodzić, no i też słuchajcie, jak tam się człowiek cały czas poci, żeby nie śmierdzieć, żeby to ciało przetrzeć, jeżeli nie mamy dostępu do prysznica, bo ktoś mi teraz napisze, pewnie przecież można się umyć, no jak jesteś w pracy cały dzień albo gdzieś tam latasz, no to nie masz dostępu do prysznica. Tutaj o zapachu, słuchajcie, brzoskwini, ale jest tutaj wszystko na bazie alkoholu. Zobaczcie, jaki jest ten skład. Zaczyna się od alkoholu, dopiero później jest woda.
I tak samo tutaj niby obiecują Wam, ups, minus 3, że będziecie czuć minus 3, ale wszystko jest na bazie alkoholu. I są ostrzeżenia na tych chusteczkach, że jeżeli ktoś jest wrażliwy na etanol, alkohol 1 a i mentol, to żeby po prostu ich nie kupował, ponieważ właśnie połączenie alkoholu, czystego alkoholu i mentolu daje to takie uczucie, wiecie, mrowienia pewnie i tej temperatury takiej niższej. Natomiast ja na pewno takich chusteczek sobie nie sprawię, czego chyba nie muszę Wam mówić, <laughs> ale oczywiście zaznaczam. I słuchajcie, tutaj kolejne produkty, ale już do włosów. Mamy na przykład taką maskę. Tutaj powiem Wam, że ten skład aż ciężko nawet teraz mi się doczytać, ale tam możecie sobie zatrzymać, przytrzymać, zobaczyć. Bardzo ten produkt mnie tutaj zainteresował do skóry głowy. I teraz tutaj mamy skład, więc no zobaczcie, jak wysoko jest zapach, a dopiero wszystkie jakieś substancje aktywne po zapachu, więc tak to nie przekonał mnie. Słuchajcie, tutaj maska taka na pierwszy rzut oka myślałam, że japońska, ale jednak chyba nie. I tutaj powiem Wam, że <laughs> znowu doczytać się tego składu. Te maski, słuchajcie, zobaczcie, co oni Wam obiecują, że macie jak z salonu, słuchajcie, te włosy, w taki będzie niby efekt. No nie wiem, musiałabym to wypróbować, a słuchajcie, tam nie do końca chcę go <laughs> wypróbować, bo tutaj oczywiście, żeby takie wygładzenie dostać, to wszystko jest na bazie silikonu. No i zresztą sami widzicie, że jest, ale też słuchajcie, no można byłoby spróbować, także nie wiem, może się skuszę. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. Tutaj chciałam sprawdzić kolejny szampon, ale SLS na pierwszym miejscu w składzie, zaraz po wodzie, przepraszam, czyli na drugim, więc od razu już odkładam. No i tak jeszcze patrzę, co mają. Pamiętajcie, że ja w tej drogerii też mam za sobą osobę, która mnie ciągle pogania, <laughs> więc nie jest łatwo mi nagrywać. Słuchajcie, tutaj taki, wiecie, do układania włosów taki sztyft, żeby te włosy się nam trzymały, czy w koku i tak dalej. Tutaj słuchajcie, te farby do włosów, ale to chyba musiałabym nagrać całe osobne nagranie, a no nie wiem, słuchajcie, do czego te płatki ogórka służą? Może Wy mi powiecie, bo ja się domyślam, że chyba się je nakłada na oczy, wiecie, zamyka się oczy i zamiast zwykłego ogórka nakłada się tego niezwykłego ogórka, ale tutaj nie mam pewności. No dla mnie taki trochę gadżet. I słuchajcie, Hada Labo, japońska marka, która była też i w Tajlandii, i w Wietnamie. I słuchajcie, ja wiecie, że uwielbiam esencję z Hada Labo. Wzięłam czerwoną teraz do ręki, żeby sprawdzić skład, ale no niestety nie odpada, natomiast zawsze polecam Wam tą żółtą. Jezu, jak ona jest nawilżająca, ona jest, tutaj mamy tą niebieską wersję i tutaj chyba żółta wyprzedana, ale potem popatrzyłam i tutaj mamy tą żółtą.
I już się ucieszyłam, że uzupełnię zapasy, ale to jest zupełnie inny skład i rzeczywiście to jest takie jasno-żółte opakowanie, a to, co ja zawsze kupuję, ono jest takie ciemniejsze, więc to dalej nie było to. Mamy też wersję mini, no i nie trafiłam tym razem na tą żółtą, co zawsze kupuję, więc może w innym mi się uda trafić, albo po prostu jest wyprzedana, bo jest najlepsza. Także w zeszłym roku Wam pokazywałam, jeżeli ktoś chce, może wrócić do tego nagrania. I słuchajcie, te kosmetyki już wszystkie pokazywałam Wam 2 lata temu i analizowałam w Tajlandii. I słuchajcie, ten kosmetyk z witaminą C. Mamy dwie wersje, czyli ten i ten zaraz obok, co już tylko został jeden. I słuchajcie, w Japonii to jest hit na przebarwienia i w ogóle wszystko. Ja tą wersję, którą teraz trzymam, kupiłam w zeszłym roku właśnie dla mojej mamy, ale powiem Wam, że była niezadowolona. No i nie bardzo jej się sprawdził ten kosmetyk. On też ma taką konsystencję bardzo oleistą, to jest taki właściwie, no konsystencja jest oleista, po prostu jak olejek. Także no taki hit, ale no troszkę się nie sprawdził. A tutaj mamy znowu taką ciekawostkę, jak coś jest z brokatem, to ja muszę chwycić, choć i tak wiem, że tego nie kupię, bo jak jest brokat, to i co będzie w składzie, no same macie odpowiedź. I tutaj słuchajcie, wracam jeszcze do Hada Labo, jeszcze z nadzieją <laughs> szukam, że może trafię na coś nowego i rzeczywiście trafiłam, słuchajcie, na płyny micelarne, które Wam zaraz pokażę, ale wiecie, że ja z płynów micelarnych nie korzystam, więc to tylko taka ciekawostka i tutaj same sobie możecie zobaczyć skład. I myślę, że no całkiem w porządku. Myślę, że trzeba go jeszcze wstrząsnąć, bo tam tak troszkę na dnie coś widziałam. Także słuchajcie, dział Hada Labo zakończony i to jest to narzędzie, słuchajcie, w dziale zęby, które Wam powiedziałam, że jest niegłupie i to jest właśnie narzędzie do czyszczenia języka. Naprawdę dziewczyny, to jest bardzo ważne, żeby czyścić nasz język. Może kiedy indziej zacznę ten temat, bo tutaj <laughs> nie mamy na to czasu, ale słuchajcie, to jest właśnie fajne urządzenie. Ale w Rossmannie też chyba takie są, bo tak mi się coś widziało ostatnio, jak byłam w Polsce. I słuchajcie, retinol, no ucieszyłam się, mówię, o, 0,2 retinol, zobaczymy skład. No i skład, już tutaj, zobaczcie, parabenu nie ma, SLS-u nie ma, mówię, będzie dobry skład. No ale co my tu mamy? No nie mamy retinolu, tylko mamy retinyl palmitate. No i więc już mogłam odłożyć ten kosmetyk na półkę, bo już wychodzimy i <laughs> nie będziemy na razie wracać. No niestety, słuchajcie, troszkę jestem zawiedziona zaopatrzeniem, ale pokażę Wam teraz, co kupiłam, a które kosmetyki przywiozłam ze sobą.
Pokażę Wam, jakie kosmetyki wzięłam ze sobą. Mamy tak, azeloglicynę, Skintra, serum, właśnie to tutaj. Mamy też niacynamid w stężeniu aż 10%, z cynkiem w stężeniu 1%. Uwielbiam to serum, ono jest ze mną od lat. I tutaj jeszcze sam cynk i tutaj to jest bardzo maleńkie stężenie, nawet nie jest podane, ale ono jest takie nawilżające. No i oczywiście tutaj cynk, działanie antybakteryjne, tak wygląda skład. No i jak wiecie, ja się nie ruszam bez Slavii. Slavia, słuchajcie, krem nawilżający z niacynamidem na dzień, matujący, ale nie ściągający skóry, idealny pod makijaż. I tutaj mamy kwas hialuronowy do tego, aquaxyl i komórki macierzyste. Wiecie, że ten krem jest ze mną po prostu no, od bardzo, bardzo, już chyba 3 lat prawie, prawie 3 lata, albo już minęły 3 lata, tak, także on jest po prostu ze mną zawsze. No i kolejny tutaj to jest krem ceramidowy i tutaj słuchajcie, czy zima, czy lato, ja go zawsze ze sobą mam, a już w szczególności jak jestem właśnie w ciepłych krajach, dlatego że jeżeli gdzieś tego SPF-a zabraknie, czy gdzieś tam nie dopracujemy tym SPF-em, nie dojedziemy, tak mówiąc kolokwialnie, i potem zasypiamy z tą czerwoną, znaczy zasypiamy właśnie, nie, zanim położymy się spać, myjemy twarz, widzimy, że takie po całym dniu jest zaczerwienienie, co z tym teraz zrobić, jak zadziałać, to słuchajcie, ten krem do twarzy ceramidowy i on też w sezonie grzewczym i on oczywiście przy kwasach, przy retinolu również, bo podstawa nasza bariera hydrolipidowa, czyli oczywiście mamy tutaj ceramidy, które regenerują naszą barierę hydrolipidową, skwalan w uproszczeniu lipidy, wąkrotę azjatycką, która cery trądzikowe, takie jak moja, no oczywiście ukojenie, łagodzenie i nawilżająca trehaloza. I słuchajcie, na wszystkie kosmetyki od firmy Slavia, jak zawsze otrzymacie zniżkę z moim kodem, który teraz wyświetla Wam się na ekranie, linki również pod tym filmem. I słuchajcie, to akurat w aptece, ale pokażę Wam, jaki tutaj kupiłam dezodorant i jest bardzo skuteczny, jak widzicie, bez aluminium. I zobaczcie na jego skład i tak się prezentuje ten skład. No naprawdę skład bardzo prosty i troszkę mnie to tak tutaj przy tych upałach, no nie wiem, bo bloker potu to nie jest, nie wiem, czy będzie działało, a też wiecie, że ja nie jestem za dezodorantami z aluminium, broń Boże. I słuchajcie, ten dezodorant naprawdę działa. I tutaj jest napisane, że on jest naturalny i efektywny. No i rzeczywiście, no działa także. No i cena, słuchajcie, to było jakieś 28, czyli 28 zł na polskie, więc no nie wiem, sami ocencie.
Kochani, tutaj kończę tego vloga, ale chciałam się Was zapytać, bo w tym roku postawiłam na robienie takich krótkich rolek w formie vlogmas właśnie z wyjazdu, zamiast nagrywania długich vlogów. Jednak drogerii oczywiście nie mogłam i nie chciałam odpuścić, ale zastanawiałam się, żeby już w ogóle nie robić vlogów z wyjazdów, bo wydaje mi się, że to nie ma sensu. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wolicie krótką formę, czyli rolki. Napiszcie teraz krótka forma, jeżeli tak. A jeżeli wolicie długą formę, czyli oczywiście długie vlogi, takie jak dla przykładu ten z wyjazdu, to napiszcie mi proszę komentarz długa forma i ja już będę wiedziała, o co chodzi, bo jeżeli jest zainteresowanie długą formą, no to wtedy, że tak powiem, nie zmarnuję tego wyjazdu i będę tą długą formę nagrywać. Ale jeżeli nie, to zostaniemy przy krótkiej, szybkiej formie. Do usłyszenia!